Swego czasu Miejski Ośrodek Kultury podjął się szlachetnej misji przypomnienia ludziom twórczości Jerzego Szaniawskiego. W tym celu legionowska placówka zainicjowała festiwal poświęcony znakomitemu pisarzowi i felietoniście. O czym, rozpoczynając w miejskim ratuszu jego drugą edycję, dyrektor MOK-u pokrótce przypomniał.
Rok temu była odsłona, która miała naturę intelektualną. Chodziło o przybliżenie mistrza, o, o, jego, o jego życiorys, o miejsce, w którym y, mieszkał, a jest to miejsce y, ogarnięte pewną legendą, jak również o jego twórczość. Odbyło się sympozjum naukowe w Akademii Humanistycznej y, w Pułtusku. Na kiedyś Zegrzynek był na terenie powiatu pułtuskiego.
Tym razem, jak stwierdził szef MOK-u, festiwal Szaniawskiego przybrał charakter bardziej literacki, choć organizatorzy chętnie sięgnęli też po inne dziedziny sztuki.
Ogłosiliśmy konkurs na plakat um, związany z dziełami Szaniawskiego. Te dzieła możecie Państwo, ten plakat, te plakaty e, możecie Państwo obejrzeć na, na korytarzu. Naprawdę są zdumiewające, są piękne, e, reprezentują bardzo wysoki poziom.
Czy dorównujący klasie głównego gościa wtorkowej imprezy w ratuszu, to już inna sprawa. Zaproszenie do Legionowa przyjął bowiem jeden z najwybitniejszych polskich aktorów Wojciech Pszoniak. Świętując pół wieku pracy twórczej, nagrał on i wydał audiobooka zawierającego opowiadania Szaniawskiego, te z profesorem Tutką w roli głównej. A teraz chętnie jeździ po kraju, przypominając rodakom tę mocno już zapomnianą literacką postać. Metafory o dostarczaniu kultury pod strzechy niezapomniany Moryc z Ziemi Obiecanej woli jednak na tę okoliczność unikać.
Nie mam takiego doświadczenia, bo nie jeżdżę po wsiach, ale dla mnie jest bardzo ważna kultura, no bo jestem człowiekiem kultury, więc muszę mieć adresata.
W sali widowiskowej ratusza Wojciech Pszoniak znalazł ich prawie komplet. Na wstępie aktor uświadomił słuchaczom, że będą mieli do czynienia z czymś więcej niż tylko czytaniem, a przynajmniej zrobi wszystko, aby tak się stało.
Czyta lektor, czyta nauczyciel, czyta... Aktor musi zawsze grać, to znaczy musi ze słowa, które jest napisane, uczynić obraz, wyrzeźbić słowo, bo słowo napisane dopiero w ustach aktora powinno ożyć.
Popołudnie z profesorem Tutką rozpoczął fragment wspomnianego już audiobooka. Po takim swego rodzaju playbacku słynny aktor pokazał, co można wyczarować ze słowa.
W pewnej chwili rzuciliśmy się do drzwi. Drzwi ktoś zamknął. Grozę sytuacji powiększała ciemność, w której rozszalałe cielsko fortepianu, szczerząc klawisze i jęcząc strunami przy każdym uderzeniu o ścianę, wstrząsało widmem śmierci.
Skoro już o niej mowa, przypadająca za rok pięćdziesiąta rocznica odejścia Jerzego Szaniawskiego może być zarazem początkiem architektonicznego wskrzeszenia. Jak zdradził Zenon Durka, czynione są starania zmierzające do odbudowy dworku słynnego dramaturga w Jadwisinie. Co ważne, jest szansa, że wkrótce od słów uda się przejść do czynów.
I zrobimy wszystko, mając różnych środowiska, mając samorządowców, mając naukowców, mając aktorów i, i jeszcze innych ludzi dobrej woli, spróbujemy być beneficjentami z dwóch firm, powiedziałbym w skrócie myślowym, od marszałka województwa i od państwa polskiego, żeby, żeby te pieniądze e, jakieś, które na pewno przyjdą i, i będą ludzie dobrej woli, żeby one godnie, godnie były poświęcone na odbudowę tego dworku. I to jest główny cel.
Cel, nie da się ukryć, bardzo ambitny. Wypada tylko mieć nadzieję, że także realny.
Kobieta Polka powiedziała.